Witajcie w piątym odcinku z Archiwum Cosmo. Czy wiedziałaś, że wanna służy nie tylko do kąpieli? To pytanie Zofia Lubow zadała wszystkim czytelniczkom Cosmo. Pani Zosiu, przecież to oczywiste. Ja myślę, że nie tylko czytelniczki Cosmo, ale każda Polka, każdy Polak. Wszyscy wiemy o tym, że wanna służy nie tylko do kąpieli. Mało tego, wanna służy przede wszystkim do trzymania karpia przed Wigilią. To jest oczywiste, to pytanie było zbędne i bezzasadne. Dziś przenosimy się do kwietnia 2005 roku i pani Zofia, autorka tego artykułu, pokaże nam wszystkie miejsca, wszystkie zakamarki naszych domów, w których warto uprawiać miłość. Ja przed przeczytaniem tego artykułu sprawdziłem sobie dane Eurostatu z 2022 roku i niestety razem z Rumunią i ze Słowacją jesteśmy na szarym końcu europejskiej listy, jeśli chodzi o metraż i o wielkość naszych mieszkań. Na każdego Polaka przypada jedynie 1,1 pokoju. Więc pewnie nie jest za dużo tych zakamarków, w których można uprawiać miłość, ale na pewno każdy z nas może uprawiać miłość na decyzji kredytowej, bo to chyba dotyczy nas wszystkich. Ale zostawmy to wszystko ekspertce, czyli pani Zofii. Zaczynamy. Na początek mała przestroga. Uwaga na dywan! Jeśli masz zamiar kochać się na dywanie albo wykładzinie, rzuć na nie ręcznik albo prześcieradło. Inaczej możesz przypalić sobie skórę. Pani Zosiu, ja bym bardzo prosił, żeby następnym razem do takich przestróg dodawać też cennik usług dermatologicznych. Myślę, że to może odstraszyć wielu amatorów dywanowych miłości. Nasze figle i igraszki rozpoczynamy od łazienki. Pozycja ostra wirówka. Zdejmij majtki, wrzuć je do pralki i podczas gdy maszyna się rozgrzewa, przeciągnij wargami po ustach i szyi ukochanego. Gdy poczujesz, że pralka robi się ciepła, stań przed nią i pochyl się tak, by gorące powietrze muskało twoje podbrzusze. Gdy pralka na koniec wejdzie na najwyższe obroty, dzięki jej wibracjom poczujesz aż dwa rodzaje niesamowitych doznań. Z przodu i z tyłu twoich najintymniejszych partii. No, pani Zosiu, no to jest mocne uderzenie. Ciekawe tylko, czy wiedziała pani już wtedy w 2005 roku o takiej instytucji jak automatyczna suszarka? Myślę, że na pewno dodałaby pani to do swoich porad, do swojego artykułu i pewnie po skorzystaniu z takiej automatycznej suszarki nie trzeba się nawet kąpać. Swoją drogą ciekawi mnie też to, że w latach 90. wielu mieszkańców bloków nie miało przecież jeszcze pralek w domach, a jeśli już, no to raczej nie były to pralki automatyczne, za to te bloki były wyposażone często w pralnie. Na jakimś poziomie piwnicy czy strychu, tam wszyscy mieszkańcy mogli chodzić, spotykać się i prać ile wlezie. Tam to musiały się dopiero odbywać orgie i ostre wirówki. Dobra, niech se przejedzie motor.
Popierdział, popierdział. Zostajemy dalej w łazience, ale za to zmieniamy pozycję. Teraz pani Zofia proponuje nam gorący drążek. Wróciliście rozbawieni z imprezy i przy zmywaniu makijażu złapała cię chętka na małe co nieco? No ba, ja po przyjściu z imprezy i przy zmywaniu makijażu to mam chętkę nawet na duże co nieco. Ściągnij sukienkę i obiema nogami stań na krawędzi wanny, dla równowagi lekko trzymając się drążka od zasłonki prysznicowej. Niech twój facet stanie przed tobą. Przenieś ciężar ciała na prawą nogę, podnieś lewą nogę i przewieź ją przez prawy bark kochanka. Wydaje mi się, że sponsorem tego artykułu jest jakaś prywatna poradnia chirurgiczna albo, nie wiem, firma remontowa. Dobra, uciekamy z łazienki, co będziemy cały dzień w łazience siedzieć, jak jest tyle ciekawych miejsc. Teraz przenosimy się na schody. Pozycja schody do nieba. Jesteście w domu przyjaciół, gdzie na piętro prowadzą solidne schody? Kiedy wszyscy pójdą już spać, wymknijcie się i wejdźcie na nie. W połowie drogi uklęknij i oprzyj się na łokciach 2 lub 3 stopnie wyżej. Wypnij pośladki, a kochanek... Wiadomo. Pani Zosiu, no to jest odważna propozycja. Nie mam pewności, ale wydaje mi się, że jak uczestniczy Pani w jakichś domówkach, jest Pani na nie zaproszona i te domówki się kończą, no to właściciele tych mieszkań mają dla Pani tylko jedną propozycję. Taksi do domu. Były schody, więc pora przenieść się tak naprawdę do miejsca, w którym każde uczucie zaczyna się i kończy. Tam tak naprawdę żadna miłość nie może obyć się bez obecności w kuchni. Pozycja figlarny zlewik. Gotowa na własną, nagą wersję gotującego Pascala? Kurwa, ale kreatywność. Rozbierz się i usiądź na krawędzi zlewozmywaka, twarzą do partnera, z pupą wiszącą nad komorą zlewu. Pani Zosiu, ja mam bujną wyobraźnię i na wszelkie sposoby staram sobie zwizualizować tę pozycję i nijak ni cholery nie kojarzy mi się to z niczym erotycznym. Raczej w drugą stronę. Ale warto zakończyć czymś, co zawsze znajduje się w Cosmo, czyli horoskopem. Horoskop zawsze jest z tyłu i dziś przeczytamy horoskop dla wagi, bo właśnie ten znak zodiaku odpowiada nam kalendarzowo. Kryj się! Wyjście z bezpiecznej strefy własnej intymności sprawi ci duży dyskomfort. Jesteś singlem? Nie naciskaj na nowo poznanego faceta, bo nie wytrzyma presji. Masz parę? Zafunduj mu super erotyczny masaż. Nie będzie chciał końca. Kosmiczna wskazówka. Wykorzystaj obecność Urana i jego nadzwyczajną moc. Przyznam się szczerze i bez bicia, że ja nie do końca pamiętam ze szkoły już, czym charakteryzuje się Uran, ale sprawdziłem i wiem na przykład, że Uran to bardzo zimna planeta i tam temperatury sięgają nawet minus 220 stopni. Radziłbym Wam wybrać inną planetę do miłosnych igraszek, bo Uran raczej temperatury w Waszych podbojach łóżkowych nie podniesie.